Jak usunąć brzydki zapach z dywanu? Zapewne temat jest bliski wielu posiadaczom dywanów. Co zrobić, kiedy dywan brzydko pachnie? Najłatwiej byłoby go wyrzucić i kupić nowy, jednak nie zawsze nas na to stać i nie zawsze chcemy pozbywać się naszego ulubionego dywanu. Sięgnijmy na początek po metody, które stosowały nasze babcie. W końcu wychodziło im to całkiem nieźle i nie musiały sięgać po wszechobecną dziś chemię. Woda i szare mydło. Do usunięcia niechcianego zapachu czasami wystarczą najprostsze składniki, znane chyba wszystkim jak NP. Szare mydło. Aby z jego pomocą usunąć nieprzyjemny zapach z dywanu, należy rozpuścić je w takiej ilości wody, aby powstała piana. W tym celu ścieramy szare mydło na tarce i zalewamy niewielką ilością wody. Następnie należy zmoczyć gąbkę i odsączyć maksymalnie z nadmiaru wody. Delikatnymi, okrężnymi ruchami lekko pocieramy o jego nawierzchnię. Jeśli dywan pozostanie mokry, nadmiar wilgoci dokładnie usuwamy za pomocą ręczników papierowych. Nie wolno dopuścić do jego przemoczenia. Suszymy tylko w pozycji poziomej, w temperaturze pokojowej. Soda oczyszczona i ocet. Kolejnym sposobem, którym możemy się z Państwem podzielić, jest połączenie sody oczyszczonej i octu. Aby usunąć zapach, należy wymieszać te dwa składniki w proporcji 3 łyżki sody na 1 łyżkę octu. Nasz specyfik nakładamy na dywan i pozostawiamy go na 10-15 minut, po czym zbieramy go mokrą gąbką. Aby wchłonąć wodę z dywanu, używamy ręczników papierowych. Soda oczyszczona, lawenda i rozmaryn. Soda oczyszczona bez problemu usuwa nieprzyjemny zapach z dywanu, dlatego jest najczęściej do tego stosowana. Łącząc go z lawendą i rozmarynem nadamy mu piękny zapach. Do tego celu należy wymieszać ze sobą te trzy składniki i tak przygotowanym proszkiem posypać cały dywan. Pozostawiamy go tam na jakiś czas, im dłużej tym lepiej. Następnie usuwamy go za pomocą odkurzacza. Gdy już domowe sposoby zawiodą, możemy do pomocy użyć wody utlenionej. Jednak na wstępie należy zrobić próbę. Woda utleniona może zniszczyć kolor, dlatego najlepszym rozwiązaniem jest wykonać test w niewidocznym miejscu, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Jeśli zobaczymy, że nie dzieje się żadna reakcja niepożądana, należy polać cały dywan i pozostawić go aż do wyschnięcia. Dziś na rynku dostępnych jest mnóstwo środków chemicznych, które nie tylko wyczyszczą nam dywan, ale i również sprawią, że będzie on pięknie pachniał. Musimy jednak niezmiernie uważać, ponieważ mogą one nam uszkodzić dywan już nieodwracalnie. Przed użyciem takich środków należy bardzo uważnie zapoznać się ze sposobem ich użycia i jak w przypadku wody utlenionej wykonać test na niewidocznym kawałku dywanu. Uwaga! Przy samodzielnym czyszczeniu dywanu należy zachować niesamowitą ostrożność. Pamiętajmy, że robimy to na własną odpowiedzialność.